Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Limak, a to jest mój pierwszy vlog na moim kanale, a dzisiaj jedziemy do apartamentu za tysiąc złotych. No i tak, słuchajcie, ten apartament znajduje się w Kołobrzegu, więc będziemy tam jechać tak jakoś z trzy godziny, no trzy i z kawałkiem jakoś, nie? trzy i z kawałkiem godziny. No i sorry za moją fryzurę, ale nie chciałem sobie za dużo gumy nakładać, ponieważ no wiecie, będziemy jechali samochodem, no to w sumie troszeczkę po co. No i słuchajcie, no i będziemy tam trzy dni, no dokładniej tak to jakoś dwa dni, no bo wiecie, dzień przyjechania, jeden pełny dzień, no i dzień, w który wracamy, czyli to będzie sobota, niedziela, poniedziałek. No więc zapraszam Was do oglądania. Dobra, no więc słuchajcie, jesteśmy sobie na postoju, no i fajny las, nie? No i już za jakoś mi pokazuje około mniej więcej dwie godziny będziemy na miejscu, no więc widzimy się później.
Dobra, więc słuchajcie, jesteśmy na drugim postoju i jak przyjedziemy, czyli za jakoś około, ile to będzie, czterdzieści pięćdziesiąt minut, to najpierw idziemy do latarni morskiej, później jeszcze chyba na molo i dopiero później do tego apartamentu za tę sumę pieniędzy, co mówiłem na początku odcinka. No więc widzimy się później. Dobra, no i jednak zmiana planów, ponieważ się okazało, że już mamy wolny apartament, więc jedziemy najpierw tam. Dobra, no więc słuchajcie, jesteśmy nad morzem, jak sami widzicie. No i tak jak mówiłem wcześniej, najpierw pójdziemy do naszego apartamentu, żeby po prostu się ogarnąć, nie? I wam pokażę tam wszystko, jak to wygląda. A później pójdziemy na latarnię morską, która jest... Gdzie ona jest? Gdzieś tam chyba, nie? Tam za mną. I też pójdziemy na molo, które też jest w tamtą stronę. No, generalnie to jest dość duży wiatr, no wiadomo, jesteśmy nad morzem. No i pogoda tak niezbyt nam sprzyja, no bo nie ma słońca, jest zimno. Ale no, to widzimy się, jak pójdę do tego apartamentu.
Don't wanna f this whole thing up like I do every time. Fire is burning through this silence. I can't take it, can't control this flame we started. You the wildfire in my heart, yeah.
Dobra, no więc słuchajcie, jesteśmy już w apartamencie i moim zdaniem on wygląda naprawdę kozacko. Zaraz wam to pokażę. No więc tak, no więc patrzcie, od wejścia od razu po lewej stronie mamy sobie kuchnię. Mamy tu pełno różnych szafek, jakiś... Tutaj mamy lodóweczkę, nawet mamy ekspres do kawy, mikrofalówkę, tutaj kuchenkę. Patrzcie, ile tego jest, nie? Tutaj jakieś światełka fajne. Tutaj mamy barek. I później od razu tutaj ogromny salon. Patrzcie, tak on się prezentuje. Patrzcie, mamy regulowane światła numer jeden. Później regulowane światła numer dwa. Jeszcze tam są trzecie regulowane światła, więc no kurde, naprawdę. I powiem wam, że my mamy ten apartament za jakieś pięćset złotych ponad, a kosztuje on tysiąc. No więc akurat się tak nam trafiło. Patrzcie, nawet mamy tutaj, nawet router mamy. Patrzcie, nieźle, nie? Tutaj mamy toster, później pokój, w którym ja będę spał. Patrzcie, łóżko, jakieś szafy ogromne. O kurde, ej, to serio jest duże. Ej, jak ja mam tam dosięgnąć? Ja tutaj ledwo dosięgam do tego. O kurde. Tu mamy jeszcze jakieś różne rzeczy w środku. Tutaj lampa. Nawet jakaś taka ta mm, toaletka czy coś takiego. O, tutaj mamy widok na ogródek, za chwilę wam go pokażę. Później tutaj mamy łazienkę. I to, co mnie fascynuje, czyli ten oto prysznic, ponieważ takie prysznice są po prostu fajne. No patrzcie, no przecież jak to fajnie wygląda, nie? O. Przecież to wygląda kozacko. A Friz takie ma, a Friz ma spoko chatę, więc jest zarąbiście. Tutaj mamy lustro, tutaj mamy resztę rzeczy, które powinny być w każdej łazience. Jeszcze jakieś szafy, patrzcie jeszcze, co to jest? Nie wiem, jak to się otwiera nawet, o. O. Co? No takie szafy. Tutaj mamy kolejny pokój. O, patrzcie, jak to ładnie wszystko wygląda. Tu szafy. Takie starodawne bardziej, w takim stylu. Tutaj mamy kolejny widok na ogródek. I teraz właśnie tam pójdziemy. Tutaj mamy jedno wyjście, tutaj jest drugie.
Tak oto wygląda nasz ogródek z tego pierwszego wyjścia. On zaczyna się tu i kończy tu. Nie, on jeszcze, patrzcie, on tam jeszcze dalej idzie. To jest niebywałe normalnie. A teraz jeśli chodzi o drugie wyjście. Teraz właśnie odkryłem, że ten ogródek jest tak troszeczkę przypałowy, bo tutaj ludzie chodzą, bo tu ścieżka jest, ale dobra. Patrzcie, tutaj mamy leżaki normalnie. Oj, tu się kończy ten ogródek, więc jest on naprawdę gigantyczny. Patrzcie. I tam jak pójdziemy w tamtą stronę, to tam już mamy morze. Więc mamy naprawdę krótki dystans do tego morza. No i no przyznajcie, no to wygląda zarąbiście, nie? No dobra, no więc widzimy się później. A teraz jeszcze zobaczcie to. Mamy sobie takie półeczki. Oj, patrzcie, normalnie takie se wysuwane półeczki. Tu i tu. Kozak.
See, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Oh, yeah, I've disgusted with myself and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain weight, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Oh.
Dobra, no więc słuchajcie, to było na tyle z mojego pierwszego vloga. No i jest dość wcześnie, ponieważ jest siedemnasta trzydzieści, ale zdecydowałem, że nagram zakończenie już teraz, na plaży, z, mewa, z mewami. Tutaj są. No, no więc do odcinka numer dwa. Cześć i narka.